E, witam. Już dzisiaj nie mówię siódmy dzień głodówki, gdyż dzisiaj przerwałem ją i muszę Wam powiedzieć, co było powodem. Powodem to było to, yy, to, że nie spałem już czwartą noc, a to jest wbrew podstawowym zasadom głodówek, czyli unormowany tryb życia. W dzień aktywność normalna, a w nocy śpimy. A ja nie spałem całą noc, dopiero nad ranem troszeczkę spałem i taki rozbity codziennie. I to wczoraj się zorientowałem, mówię, przecież ja robię te same błędy, co robiłem przy pierwszej głodówce, bo pracowałem, miałem nocną zmianę, to pracowałem. I wróciłem do zaleceń Myszurowa, że faktycznie, no przecież tego nie wolno robić, bo ja sobie krzywdę mogę wyrządzić. I to mnie zmusiło do przerwania głodówki. Nie ból, bo to to bym wytrzymał. A więc co dalej? Ale to, że to wystąpiło podczas głodówki i bez żadnej takiej przyczyny, bo ja nic ani nie dźwignąłem, nie było takiego momentu, że, że coś mnie zabolało. Tylko wieczorem, jak miałem się kłaść spać, nagle czuję, że narasta ból. Nie wiedziałem, o co chodzi. Dzisiaj jeszcze zadzwonił do mnie mój przyjaciel z Londynu, notabene lekarz. I się pyta, jak u mnie, no bo jest zorientowany, jest zorientowany o tym, bo ogląda tak samo. I mu powiedziałem o tych bólach. On zadał mi mnóstwo pytań o jakie to rodzaju bóle, czy gdzie się rozchodzą, no takie. No i doszliśmy do wniosku, nie, że to jest to, co ja mówiłem, że to jest z tego lędźwiowo-krzyżowy, z tego lędźwiowego krzyżowego, ale później jeszcze ja mu powiedziałem jedną rzecz, bardzo ważną, co nas już definitywnie postawiliśmy diagnozę, nie? Że jak ja się unosiłem tak na rękach, o, czyli na wyciągniętych dłoniach podnosiłem, e, także e, moje pośladki lekko się opierały tylko o e, podłoże, a nie siedziałem na nich, tylko na rękach. Cały ciężar był na rękach, to ból ustępował. To on mówi, a to, o, mówi, to dysk. Dysk uwiera na, na nerw. Mówi, to tu już jest, to jest, to jest objaw tego.
I dzisiaj umówiłem się z masażystą na jutro, na jutro rano na masaż. To jest masaż tajski i to będzie chyba tajka mi robiła. Zobaczymy jutro. W każdym bądź razie to jest to, do jakiego wniosku doszliśmy my przez ten, przez wywiad taki lekarski. Druga sprawa, ja już wcześniej myślałem o tym, o tym i zgodnie ze swoją wiedzą. No i mi cały czas wychodziło, że to jest to. Dlaczego? Nerki, po pierwsze na przykład nerki nie mogły mnie boleć. One nie, nie będą mnie bolały, bo ja nie mam przyczyny w sobie na nerki. Bo najpierw musi być przyczyna. A przyczyna na ból w krzyżu była. Ja myślałem, że tą przyczynę ja już usunąłem. Co to są, może wam powiem, co to jest. Jeżeli tutaj są bóle w okolicy krzyża takie, ból, to jest skutek, bo to jest, ten, ta okolica jest związana z materią. To jest materia, stosunek do materii. Ja się urodziłem w rodzinie, gdzie mój ojciec alkoholik nie dawał na, na utrzymanie dzieci, mama się z nim rozwiodła, ojciec się wprowadził i tak dalej. No i co tu dużo ukrywać, no nie było za wesoło w domku pod względem pieniędzy. Dobrze, że jeszcze dziadek nam pomagał, który mieszkał na wsi, ojciec mojej mamy. Wspaniały człowiek notabene. I tak się, tak żyliśmy, także ja się wychowałem raczej w biedzie. Chleb z margaryną posypany cukrem to był rarytas. I mama była krawcową, ma, moja mama, przepraszam, jest krawcową, chociaż już można powiedzieć była, bo już nie pracuje, ma dziewięćdziesiąt parę lat, no i, i pracowała cały czas w domu, szyła, bardzo dobra krawcowa notabene. Tak jak mój ojciec był bardzo dobrym kamasznikiem, cholewkarzem dokładniej. No i ja ten problem biedy, nie, czyli problem materii, to miałem od urodzenia, że pieniądze nie tak łatwo jest zdobyć. Później jeszcze, jak się Jak już przestałem pić, to było moje pierwsze małżeństwo się rozpadło, ja jeszcze piłem to bardzo mocno, bo to później, bo chodzi o to, że ja y, cały czas się interesowałem duchowością i jakie książki mi wpadły, a to był jeszcze okres trudny, to były lata y, siedemdziesiąte, po, początek, już początek y, osiemdziesiątych, to ja drugi ślub wziąłem. E, lata siedemdziesiąte, to gdzie literatury, które macie teraz pełno, mnóstwo różnych autorów, jest, było, jest pełno. Kiedyś tego nie było. I do, zawsze dorwałem jakąś książkę, między innymi Antony, Anthony'ego de Mello, e, i czytałem różnych autorów i zacząłem zmieniać swoje myślenie o świecie. I później przeszło na to, że ja uważałem, byłem święcie już przekonany, że pieniądze leżą na ulicy. I tak później było w moim życiu. Ale wszystko się skończyło, gdy przestałem pić. To jest tak jakby, nie, przepraszam, przed przestaniem pić, to było gdzieś tak z rok czasu, może mniej. Wszystko się nagle, te moje skutki myślenia, że pieniądze leżą na ulicy, wszystko się nagle skończyło. Nagle stop! Tak jakby ktoś przeciął i od tej pory kompletna niemożliwość znajdowania tych pieniędzy, zarabiania. Przedtem było łatwo mi, wszystko przychodziło, jeden dzień popracowałem i mogłem się balować, nie tylko żyć, ale pić z kolegami, im stawiać przez cały tydzień. Ale później się nagle to wszystko skończyło. Znaczy później się dowiedziałem dlaczego. No, dlaczego, bo to czas było otrzeźwienia, że czas na zmianę, ale już taką inną zmianę. I był ten okres, jak ja się przed ślubem i się żeniłem, trudno było mi znaleźć pracę, to był ten okres, kiedy już odczuwałem te skutki, to bardzo mocno, że bardzo trudno zarobić. I jak ja utrzymam rodzinę, ten strach przed tym i te początki trudne, gdzie kupując papierosy miałem wyrzuty sumienia, że tracę pieniądze, a rodzinie są potrzebne. A ja tracę pieniądze na papierosy, na jakieś używki, na swoje takie potrzeby.
I ten okres się ciągnął, to, to było, to było takie... I wtedy zacząłem się garbić. Bo garbienie się to był skutek, tylko ja powiedziałem wam, że to jest skutek garbienia się. Okej, ale to już garbienie już było skutkiem, które przyniosło następny skutek. I ja znalazłem to. Po drugie, jeszcze jedna, jedna rzecz. Jeżeli na przykład rodzice, czy któryś z rodziców myśli o tobie, że jesteś nie dość, jakby można powiedzieć, że nie spełniasz swojej, nie spełniasz oczekiwań, to nie tylko skutkiem jest alkoholizm, ale takie skutki właśnie jak ten ból pleców, to jest to samo. Gdyż to też jest skutek tego. No a moja mama zawsze uważała, że jak na przykład swojej mamie powiedziałem, że mamo, ja nie będę pił tam kiedyś, nie? A matka pokazywała mi dłoń, jak tu mi kaktus wyrośnie, jak ty nie będziesz pił. Ona nie wierzyła w to, że na przykład coś obiecywałem, jak tu mi kaktus wyrośnie. Ty? Niemożliwe. Ona nie wierzyła, ona straciła wiarę we mnie. I to też jest skutek. Muszę wam powiedzieć, że skutek takiego myślenia, bo to później trafia do ciebie i wywiera y, skutki, ale już na poziomie ciała. Ja, ja rozumiem, że wy wszyscy, którzy piszecie tam posty, znaczy piszecie pod tymi filmikami, wy dajecie mi radę, chcecie mi poradzić. No ale <laughs> niektóre, niektóre rzeczy, na przykład z tymi nerkami, tak się spojrzałem, nerki i ja, jak ja nie mam przyczyny takiej. Wybaczcie, ale ja znam przyczyny. Nie to, że to mnie to rozśmieszyło, nie? Ale patrzę się, bo ja się od każdego człowieka uczę. Mnie to wcale nie rozśmiesza. Tylko w tej chwili tu się roześmiałem, tak, nie? To jest jedna sprawa, nie? Druga sprawa, ja może skończę na ten temat, dlaczego, co i jak, dlaczego to przerwałem tą głodówkę, bo najpierw muszę zrobić porządek, a jeszcze, nie, muszę jeszcze coś powiedzieć, bo najpierw muszę zrobić porządek z tym bólem, usunąć te skutki, bo mało tego, wczoraj, wczoraj zacząłem sobie robić, zacząłem przeprowadzać procesy wybaczania, zacząłem poszukiwać swojej przeszłości żeby usunąć tę przyczynę, no ale żadne emocje za tym nie poszły. No i sobie myślę, no faktycznie, kurde, no bo jeżeli usuwamy przyczynę, prawda, to choroba może zniknąć nagle. Część chorób znika samo. Część chorób, część problemów może zniknąć już podczas rozmowy ze mną, bo ja się z tym spotkałem nie raz. Ale yy, dosyć duża część potrzebuje, jakby tu nie powiem, czasu, coś w tym sensie, że oczywiście tu usuniesz przyczynę, problem zelżeje, ale potrzeba jednak e, takiego leczenia. I wtedy, bo należy e, nie rezygnować z tego, e, i wtedy pojawia się na przykład nowa metoda, czy pojawia się jakiś inny lekarz, e, czy zmiana leków i one nagle działają. I wtedy są usuwane skutki. I już ta choroba nie wróci, bo nie ma przyczyny. Ja nie jestem kompletnie przeciwny medycynie, no ale jak wiecie, ja nie używam leków ponad dwadzieścia pięć lat. Żadnych leków. Żadnych leków przeciwbólowych. Co tylko podczas tego ostatniego kowida, co się trochę złamałem swoje zasady i używałem te witaminy kupione w Holland and Barrett's, witaminę D trzy i cynk. Bo ja też nie używam żadnych witamin. Wszystko co naturalne. To jest to, co jeszcze wam chciałem powiedzieć. Następna sprawa to jest to, jak się wychodzi z głodówki. Dzisiaj powiem trochę o pierwszym i drugim dniu, a jutro temat rozwinę, zasady w ogóle. Bardziej rozwinę to. Pierwszego dnia po przerywamy głodówkę i pierwszy dzień rozpoczynamy od tego, że już nie stosujemy lewatyw w ogóle. Zaprzestajemy lewatyw i przyrządzamy sok z marchwi. Czym lepsza marchew, bardziej organiczna, tym lepsza, tym lepiej. Ja rozumiem, że jest trudno dostać, ale można, no przynajmniej ala organiczną. Bo też nie wierzę, że ona jest taka naprawdę organiczna. Najlepsza to by była taka z mojego ogrodu. Przepraszam. <clears throat> I robimy ten sok z marchwi. Według, muszę wam powiedzieć, że kiedyś się interesowałem bardzo metodą Gersona. Wiecie, że przy pomocy metody Gersona są leczone na przykład rak. Ja się dużo na ten temat czytałem i to wszystko było takie, nadawało sens, bo ta metoda działa.
I na przykład przy tej metodzie Gerson zaleca, żeby wszystkie soki, które się robi, nie w maszynie takiej elektrycznej, ale robić to wszystkie maszyny, które na przykład ręcznie coś robimy i wyciskać ten sok. Na przykład zetrzeć na tarce marchew i wycisnąć w ciereczce lnianej. Taki przykład daję, nie? Żeby nie było, żeby ten sok, żeby ta, ta marchew nie była w polu, polu magnetycznym, w polu tym elektrycznym. I ona jest o wiele zdrowsza, o wiele lepsza. No ale mnie tutaj zależało na szybkości. Mam sokowirówkę i zrobiłem sobie sokowirówce. I ten sok, robimy litr soku. To jest dwa kilo, około dwóch kilogramów marchwi. Robimy litr soku, rozcieńczamy go wodą i pierwsze to bierzemy sobie łyżkę tego rozcieńczonego soku w usta i powoli wypijamy. Czekamy około tam siedmiu minut, pięć siedem minut i bierzemy łyka. To musi być powoli wszystko. <laughs> To nie od razu, że biorę i piję. Czekamy dziesięć minut i to szklankę powoli małymi łyczkami, z przerwami dopijamy do końca. I tego soku mamy, rozcieńczonego wodą mamy w sumie dwa litry. I do końca dnia wszystko wypijamy. To jest pierwszy dzień. Proszę się nie spieszyć z tym, bo to wszystko należy robić powoli. Nie spieszyć się. Wszystko można zepsuć. To wszystko, co uzyskaliśmy podczas głodówki, możemy zepsuć podczas wychodzenia z głodówki. Drugiego dnia, u mnie to jest sześciodniowa głodówka, także to będzie, nie będzie proces roz, rozwleczony, bo wiecie, że ile dni głodowaliśmy, tyle dni jest proces wychodzenia z głodówki. Drugiego dnia robimy sobie sok z marchwi. Możemy zrobić drugi sok z jabłek też. Albo na przykład tylko z jabłek. Jeżeli wolimy jabłka tylko same, to możemy z jabłek. I wypijamy co dwie godziny jedną szklankę soku jabłkowego czy tam marchwiowego. Co dwie godziny. Ale już czystego, nierozwodnionego.
To jest taki drugi dzień. E, tak około pięciu wychodzi około e, pięciu, sześciu szklanek. Nie za dużo, no bo to też, no chyba że ktoś będzie chciał, to może więcej. Ale tak co dwie godziny. My w okresie głodówki, w okresie, przepraszam, w okresie wychodzenia z procesu głodówki jemy wszystko, co jest żywe. Czyli te wszystkie, jak na przykład warzywa korzenne, jak marchew, bo ona jest nadal żywa. To nie jest przerobiona. Na przykład jabłko jest nadal żywe, nie jest przerobione. Nie używamy niczego przerobionego, na przykład kwaszonego. Broń Boże. Bo to już jest martwe. To już jest, to, to, to już jest żywność przetworzona. Nie używamy żadnych przypraw. Na razie nie używamy przypraw, ja mówię, nie, ale nie używamy, chodzi o takie rzeczy jak e, sól, cukier, majonez dla polepszenia smaku. Później dopiero będziemy, będziemy używać, ale to jutro będę na ten temat mówił. E, przyprawy ziołowe. No i cóż, nie wiem, czy to chyba tyle na razie, bo każde nasze doświadczenie to też teraz to jest lekcja dla nas. To jest tylko lekcja. I, i to, że ten ucisk na ten dysk wyszedł teraz, bo między innymi moją intencją było to, żeby wyszło wszystko, co jest ukryte, które należy uzdrowić, uleczyć. To wyszło, bo miało, bo problem był, że ja usunąłem przyczynę. Jeszcze tak do końca nie wiem, bo jeszcze popracuję nad tym. Jutro będę nad tym pracował. Poszukam, czy gdzieś tam czegoś nie ominąłem. W tej sferze, o której wam mówiłem wcześniej, przyczynowej. Jak na razie uważam, że wszystko zostało załatwione, bo widzę to co, po tym, co czuję, po moich emocjach, że wszystko jest okej. Ale może coś tam jeszcze jest ukrytego. Ja posprawdzam sobie, poszukam, po, powybaczam, po, przy, przypominam sobie, będę sobie przypominał różne rzeczy i będę, jak moje emocje. Będę zwracał uwagę na swoje emocje, czy to coś we mnie zmienia, bo jak to robiłem wczoraj i dzisiaj, nie, wczoraj tylko robiłem.
Kompletnie żadnych emocji. Kompletnie żadnych. Dlatego jednak, dlatego są takie konkluzje. No cóż, życzę, życzę Wam wszystkiego dobrego. No szkoda, że <laughs> nie ma trzydziestu dni, ale cóż, ja ten, załatwię ten problem z dyskiem i z powrotem ruszymy na głodówkę. Będę robił następne, bo mam swoje zamiary. Dziękuję bardzo i trzymajcie się, pamiętajcie, że kocham Was.